Dziku zaprasza trenerkę na Złote Antosie?
Dobra Magda, to co z tą galą? Masz czas pod koniec lutego? Może pójdziemy razem na galę rozdania Antosiów.
Potrzebuję yy, dokładną datę.
Będziesz, będziesz tam, będziesz tam znała nie jedną osobę, myślę. Będzie Bartek.
Tak? Kto tam będzie?
<laughs> Czekaj, będzie Bartek?
No dobra, to...
Będzie Bartek chyba.
No Bartka znam.
No widzisz. Czyli
Rizowanie na mnie? Sigma. Jak przyjdę z tym wąsem, to mnie nie wpuszczą.
będziesz znała już trzy osoby.
Trzy?
No Bartek z Olaczką chyba przyjdzie. Nie wiem.
Aha, no dobra.
Zakładam, że się znacie, czy nie? Albo wiesz kto to.
Nie.
A.
Kiedy Madzia miała trzynaście lat, Ola już jeździła samochodem i była na studiach. Tak w skrócie.
No to przynajmniej wiesz kto...
Wiem kto to, ale... W kasynach w Warszawie? Nie wiem, czy będę tam znać.
Byłaś w dwóch kasynach w Warszawie? A co ty tam robiłaś?
No. No ja lubię sobie czasami w Blackjacka zagrać.
Cześć, Jabol.
Ja pier... No to, no to słuchaj, dzwoń, dzwoń gdzie trzeba i wolne.
Raz na... No dobra, a jakieś kwestie, kwestie techniczne? Jakby... Yy, to ile to trwa? Jeden dzień?
Jeden wieczór to trwa.
Jeden wieczór, dobrze.
No, nawet nie cały przypuszczam. Ogólnie tak, nie płacę, nie przyjadę po ciebie.
Mhm.
Mm, no i co? I tyle w sumie. Ale będzie naprawdę fajnie.
Dobra.
<laughs>
Klikam analiza własna.
O, pierwsze coachingi.
No, chyba ta. Nie, nie, przegląd partii. To to coś na zielono tam świeci.
Mimo że przegrałeś partię.
osiemdziesiąt dwa miałaś. Dobrze miałaś. Ej, <laughs> ha! Miałaś jeden wspaniały, ja też. Ja p***le, kumasz?
No.
Ej, miałaś trzy przeoczenia, ja jedno.
Ale Riz.
No widzisz.
No dobra.
I w ogóle ten czat cały czas pisze Wuris
No, dawaj.
Książka, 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 książka.
albo Riz.
Ksio... To nie książka. Czemu nie książka to? To co jest książka?
O, Paweł Gracycki, tak jak go nauczyłem.
Jaka książka?
No patrz, tu jest książka. To, czy, to co zrobić, żeby to była... Czy, czy już się kończą książki? Kie... Od czego to zależy, że...
A, że to jest, to jest jakby koniec, koniec danego otwarcia teorii.
Teraz jest koniec teorii już?
No.
Ale odjebałaś, kurwa, tu, zobacz. zero dwa dla mnie jest. Gratulacje dla ciebie.
No. A nie wiem, co tu się gra.
Kurwa, wiedziałem. Ale potem przerzuciłem, widziałaś? Tylko za wolno. Dzięki. Atak centrum, kurwa, mówili mi to na tylu szkoleniach i... Patrz, pięć i pół aż, kurwa!
Czy to jest bicie na...
Mogłam bić pionka.
No E sześć, bicie i...
Czemu pięć, czemu pięć dosta- dostałaś aż? O kurwa.
Bo goniec bije na E sześć, król musi iść na H osiem. I wtedy cofnij sobie tą pozycję, żeby ci pokazać. Nie, jeszcze cofnij. Cofnij.
<laughs> Ona ma delay.
Teraz?
No, to ja teraz... No, jak pionek na F sześć zagrałeś.
No.
<laughs> Delay, ku...
Nie zagrałem.
Jeszcze w prawo kliknij.
<laughs> Znowu będzie cofnij.
No. No.
A my patrzymy na twój, twój P O V czy
Dzięki Nelek za pre...
O, o.
mój? No i teraz chcesz...
Cofnij. No, no. Jak zagrałeś pionkiem na F sześć.
No.
Jeszcze poprzednia sytuacja, jak ten hetman nie stoi na D siedem.
Na F czy na E? Na E.
Uj.
Teraz? Ona ma duży delay, ona jest z, z Afryki, kurwa.
Możliwe, że, możliwe, możliwe, że mam delay.
Ma, jesteś w Afryce, rozumiem, nie? Już poczekam.
<laughs> Jak zagrałeś skoczka na D siedem, ja zagrałam pionkiem.
Teraz gram, tak. Ty grasz pionka, ja gram skoczka, no i co?
No, kolejny ruch.
No i F pionka pusznąłem, no.
Jak twój pionek stoi na F sześć, to ja w tym momencie mogłam bić gońcem pionka na E sześć.
Mogłaś. Bo ja muszę królem odejść, tak.
Tak, bo wtedy twój król musiałby odejść o jedno pole w lewo i w tym momencie ja bym mogła wskoczyć skoczkiem na F siedem i zrobiłabym podwójne bicie na y, królu i skocz, na królu i hetmanie.
No tak, to dlatego jest G G, no tak, masz rację.
No.
To co, tego F nigdy nie pchać.
Ale tego...
A to, bo tu kurwa, dlatego się odchodzi tym królem. Oni, jak oglądam czasami, jak to grają ludzie, to oni tym odchodzą tym królem jakoś szybko, nie wiem.
No.
Nie no, Pawsia to jest Rizzler.
Ej, patrz, widziałaś great! Ale to jest normalne, czemu to jest great? To jest kurwa normalny ruch, no co miałem niby innego zrobić?
Ty, on ją powinien ograć, figurę zyskał.
No bo to jest właśnie sytuacja, w której ja ci powiedziałam, że zjebałam, ze względu na to, że ten ruch sprawia, że mój goniec nie ma gdzie się ruszyć.
No nie ma, nie ma.
Kur... A czemu tak?
No.
No i co teraz niby?
No ja musiałam tutaj kombinować.
Nie, dogadują się. Nie będę mówił nic w stylu zakochani są wspaniali, ale propsik.
No i co niby? Nie, nie, ja się tak nie znam na tych szachach, żeby to tak liczyć, sprawdzać.
To jest w sumie, że Delord już jako pierwszy ćwiczy, drugi jest Nitro, tego się nie spodziewałem. Fajni są. Ta szachistka to Madziula, Madzia. Taka moja znajoma, dosłownie znajoma, bo widziałem ją dwa razy w życiu. Ostatni raz ją widziałem, jak miała trzynaście lat, nie żartuję. Ona siedziała na czacie u mnie i napisała ostatnio do mnie wiadomość, że nie spodziewała się, że zobaczy mnie w internecie. Jak złomuję szachowego mentora. No i Pawcio mówi tak. Wezmę chętnie udział w turnieju streamerów. No ja się pytam Pawła. Pawcio, a czy masz jakieś takie, yy, wiesz, yy, czy wyrażasz jakieś zainteresowanie jakąś trenerką albo trenerem? A on mówi, daj mi jakąś kobitkę. To sobie myślę tak. No dobra. No i dałem mu.
Suchar, już dopisałeś Pawełkowi panienkę Madzię jako partnerkę na Antosia?
A to potwierdzone jest? To jest potwierdzone? Tak? Ale jaja. Oni będą razem? Na Antosiach. Już są razem. Ale jaja. No dobra, to Delord normalnie dziewczynę znalazł w szachach. Można, można. A ty co, sper... dalej nie grasz w szachy? Nawet mi się nie żal. No ta, Delord już swój turniej wygrał. To mnie naucz. Pierwsza wiadomość na czacie. Follow dwie minuty temu. A co, jesteś kobietą? Nie, drugie konto? To jest... Co jest, suchar? Kiedy masz ćwiczyć te szachy? No ja na razie, jak widzisz, jeszcze nie ogłaszałem nic głośno, bo jestem w trakcie dogadywania sponsora na sto pro, ale już można startować, większość startuje. Dzisiaj zapowiadałem, że pula nagród docelowo ma podejść pod sześciocyfrówkę, to znaczy być tą symbolicznym sto tysięcy do rozbicia, nie? Także de facto można już ćwiczyć. Bo Nitro ćwiczy i Delord ćwiczy, ale wiesz, to już bardziej jest kwestia tego, że moim zdaniem jak wszyscy wystartują równo, to hype będzie, a tak to na razie się to rozbija. Głównie między Delorda i Nitra, z czego Delord rizluje swoją trenerkę. Zresztą zobacz, on z nią po godzinach na razem w Lola i zaprosił ją na Antosie, no. To jest taki wariat. O, skończył streama. A nie.
Bo gramy tą samą partię, widzimy to samo.
Czemu on nic nie mówi? No mniejsza, tak czy inaczej już se grają. Dobra, już to można powiedzieć, że trenerem Mokrego Suchara docelowo ma być Patecki. To już wiedzą ci bardziej kumaci. Ale jest kłopot, bo Patecki właśnie ogłosił, że ma jakiś k***a coś tam Antarktyda. I w związku z tym ja się muszę odezwać do Pateca i zapytać, czy przeszkadza mu streamowanie z Antarktydy. A, on już wrócił, ale no dzisiaj coś k***a nakreślił, ty. Projekt Antarktyda zwiastun. A, jedenaście dni temu, dobra, to luz. Sorry, ja mieszkam pod kamieniem, tu u mnie w Radomsku nie ma internetu. On już wczoraj w Lola napisał. Dobra, suchar. Dzwonię do Pateca teraz. Gorzej jak powie, że jednak albo nie dzwonię.
Elo. Napiszę elo. Ale byłoby ja, jakby się okazało, że jednak Patecki nie może, co? Lig typu Lig Roku. Dawno nie było podcastu, podczas którego próbuję się naprawić Brusa. A chciałbyś robić podcasty lifetime? Bo ja na pewno w tym sezonie będę robił podcasty offline, ale to zupełnie inna tematyka. A wróciłbym do tych rozmów z Bruce'em, z Overpoem. To było spoko, raz w tygodniu. Podcast o Bruce'ie. No, bez kitu. I o mentorze. To było fajne w sumie.